Tym razem pójdziesz na dno.
Razem z tobą.
Na pewno zdajecie sobie sprawę, że cywilizacje światła i ciemności nie żyją w pełnej zgodzie.
Ta, delikatnie to ujęłaś. Kłócą się ze sobą jak kropki z paskami.
A ostatnio się to nasiliło. Dlatego Gabriel oraz mistrzowie Isao i Kimora wybrali się z misją do Krainy Światła.
No, a co z ciemnością?
Nie wezwałam cię tu dla rozrywki. Powiedz mi wszystko, co jest ci wiadome o sytuacji w krainie ciemności.
Mówią, że ten, którego zwiecie Czotenem, był widziany z cesarzową Megarią.
Czoten knuje z Megarią?
Intruz w Akademii!
A Lakshmi?
Proszę, pomóżcie mi.
Kaijudo. Starcie Mistrzów. Partnerki.
No dobrze, mam pytanie. Naprawdę zamierzacie pomagać tej zdrajczyni?
Gdzie ja jestem? Zostaw mnie! Precz!
Specyfik na ukojenie nerwów.
Po co tu przyszłaś?
Ja nie miałam dokąd pójść.
To prawda. Jeśli dopadnie ją Czoten, nie ma najmniejszych szans.
Mówisz tak, jakbyś jej żałował.
Nie twierdzę, że ma dobre intencje, ale biorąc pod uwagę to, jak zakończyła współpracę z Czotenem, przyda jej się nasza ochrona.
Nie możemy pozwolić, żeby opuściła świątynię.
Toji się tym zajmie.
Przykujecie mnie tu jak jakąś przestępczynię?
Tak, bo nią jesteś.
Światło mnie osłabia. Odeślij mnie.
Najpierw musisz powiedzieć, po co Megaria brata się z Czotenem.
Chodzą plotki, że prosił o audiencję u królowej Kalimy.
Czoten wybiera się do Królowej Ciemności? Zabierz nas do pałacu Kalimy. Już! Alison, z uwagi na twój sentyment do ciemności, sądzę, że powinnaś zostać w świątyni.
I miej na oku naszego gościa.
Bez obrazy, panopterze, ale przebywanie z tobą jest tak zabawne, jak obserwowanie schnącej farby. Czekaj, panopterze, stop! Czy to Nigel? Od kiedy mamy kule szpiegowskie w cywilizacji wody? To nie jest kraina wody. Nigel jest tutaj, w San Campion. O, nie! Pokaż to jeszcze raz! Tak, widziałam Nigela. Przestań piszczeć! Widziałam, co zrobiłaś z Tojim. Nieładnie. Ani kroku, bo zrobi słodkie oczka.
Dobra, a teraz gadaj, dlaczego Nigel nurkuje w zatoce San Campion?
To z tego powodu słudzy Chotena kręcą się przy dokach. Nie mam pojęcia, co planuje Nigel, ale chętnie pomogę ci to zbadać.
I myślisz, że tak po prostu ci zaufam?
Nie rzucaj się tak, Ruda. Wiesz, że chcę zemścić się na Chotenie. Poza tym przydam ci się.
Tak, jak pryszcz na twarzy.
Nie dasz rady zawiadomić przyjaciół. A tymczasem ja mam kostium nurka, no i prawo jazdy.
I co? Gulgot może mi załatwić rybi kostium? Tyle, że teraz pomaga Gabe'owi. Okej, nie ma sprawy. Załatwię sobie inny kostium.
Niby jak? Nawet jeśli jakieś stworzenie umożliwi ci oddychanie pod wodą, gdy skończy się jego mana, utoniesz albo utkniesz w cywilizacji wody. I to bezpowrotnie.
Dobra, ale oddaj rękawice. Tę drugą też.
Jesteś całkiem cwana.
Nie widzę tu pałacu.
W jaki sposób mamy zejść na dno przepaści?
Kto mówi o schodzeniu? Tatsurion rozkuty!
Komu trzeba dołożyć?
Spokojnie, nie bijemy się. Chodzi nam o cichy transport na dół.
Obawiam się, że i tak zostaniemy zauważeni.
Sądziłam, że samochód mistrzów ma więcej mocy.
O, przepraszam, mogliśmy wziąć twoje auto. Zaraz, ty nie masz auta, ani przyjaciół, którzy ci je poże...
Hamulec działa.
Okej, zatrzymałaś się po to, żeby mnie zdenerwować?
Mój obecny strój nie wydaje mi się idealny do tajnej misji.
Nie powiem, że nie lubię zakupów, ale sklep jest zamknięty.
To oczywiste. Ja zawsze robię zakupy po zamknięciu. No wiesz, jak to przestępczyni.
Czekaj, znam lepsze miejsce, gdzie możesz ubrać się za darmo.
Nie będę nosić dżinsów twojej mamusi.
Cześć, myszko. Koleżanka, ale dlaczego ma na sobie spodnie mamy?
Wpadłam w błoto.
Oblała się. Wpadła w błoto.
Oblałam się. I jak, tatusiu Ali? Sądzisz, że dobrze na mnie leżą?
Nawet nie próbuj.
Megaria twierdzi, że chcecie mi przekazać ważne informacje o naszych wrogach.
Jeśli pozwolisz, królowo Kalimo, Argus, czujne oko!
Stworzenie światła? Jak śmiesz kalać mój pałac obecnością wroga?
To informator, wasza ekscelencjo.
Myślę, że uznasz to za niezwykle pouczające.
A jednak musimy zrobić zakupy po twojemu. Ale nie mam nic przeciwko włamaniu do magazynu Chotena.
Widzę, że coraz więcej nas łączy.
Nie jestem taka jak ty. Nawet o tym nie myśl. Wkładaj ją!
Brzytwo kukła!
Syczek, jaszczurka legionowa! Zagramy w kręgle. Był mój!
Nie wtrącaj się w moje... Czyżby to była sytuacja, w której musimy współpracować?
Nie ma mowy! Najlepiej ty rób swoje, a ja swoje.
Lakshmi, widzę, że doskonale się bawisz.
Jak sama widzisz, królowo ciemności, cywilizacja światła wkroczyła do krainy ludzi, używając miasta San Campion jako przyczółku do inwazji na ciemność.
On kłamie!
Chcę podburzyć Kalimę do wojny przeciwko światłu.
Mogłabyś to robić jeszcze wolniej?
Wyluzuj, nie ogarniam tej głupiej technologii. O! Uważaj!
Jeśli zrobisz to jeszcze raz, możesz już zabrać tę paskudną rękę.
Tak, nie ma za co. Nie, nie, nie mogę.
To twoja wina. Po co mnie chwyciłaś?
Może gdybyś była trochę bardziej czujna, to byś zobaczyła światło.
Nigel. Wierci dziurę.
A świdrem jest róg Terrazaura.
To co?
Rogiem Terrazaura można zrobić szczelinę w woalu. Przejście do świata stworzeń.
Kapuję.
Co ty wyprawiasz?
Puszczaj! Puszczaj to!
Takiej spółki nigdy bym się nie spodziewał.
Potrzebny mi użyteczny partner. Czyhający węgorz!
Wodny surfer Wodny surfer! Wodny...
Wzywasz w końcu to stworzenie, czy nie?
Przestań się przez chwilę ruszać! Wodny surfer Guerri!
Zabieraj się ze swoim węgorzem!
Kto śmie zjawiać się przed moim obliczem bez zaproszenia?
Pewnie są marionetkami i szpiegami cywilizacji światła.
To ty próbujesz pociągać za sznurki i wciągnąć Królową Ciemności w wojnę!
Cisza! Nie interesują mnie głupie sprzeczki pomiędzy ludźmi. Deszcz w krainie ciemności?
Królowo, światło i woda przewierciły strop jaskini.
Naprawić szkody. Światło i woda są w konspiracji?
To niemożliwe! W pobliżu nie ma granicy z cywilizacją wody!
Ale Zatoka San Campion leży blisko, tuż za woalem. Najwyraźniej istoty światła atakują zza drugiej strony woalu. A tych zdrajców przysłały tu po to, żeby odwrócić twoją uwagę.
To kłamstwo! Proszę, chcemy ci pomóc!
Ja się tym zajmę. Za twoim przyzwoleniem. Z łatwością zamknę szczelinę.
I wyjdziesz na bohatera.
Sam bym tego lepiej nie wymyślił.
Wolałam, kiedy każda z nas walczyła na własną rękę.
Nie mamy wyjścia. Musimy strzelać jednocześnie. Raz, dwa, trzy.
Widzę, że jednak potraficie pracować w tandemie. Choć osobiście preferuję tradycyjne metody. Cyborg Samuraj do ataku!
Auguście, musimy się ratować!
Tchórze!
Proszę, uwolnij nas! Uratujemy cię!
Zamkniemy pęknięcie w woalu!
Wypuścić ich!
Strop zawali się mimo zamknięcia szczeliny. Potrzebny nam wielki palnik spawalniczy.
Ja jestem wielkim palnikiem.
Jeszcze z wami nie skończyłem.
Taki jesteś pewien? Jeśli wygnamy twoje stworzenie.
Prawdopodobnie zabraknie ci many, żeby uciec za woal.
Nie mam wyjścia.
Naprawa zakończona!
Może zbyt pochopnie kazałam was uwięzić, dlatego pozwolę wam powrócić za woal.
Dziękujemy, królowo. I proszę, nie ufaj Chotenowi. Próbuje podburzyć cię do wojny.
Nas, istot ciemności, niełatwo jest przekonać do zmiany decyzji. Więc nie kuś mnie, człowieku.
Lepiej zejdźmy jej z oczu, póki nam na to pozwala.
Nareszcie wolna.
Nie na długo.
Toji, czekaj! A Lakshmi ma swoje wady, ale mogłaby być dobrym nowicjuszem. Oczywiście tylko na okres próbny.
Mogę to rozważyć, jeśli dacie mi inne ciuchy.
Sądząc po waszych ponurych minach, wyprawa do cywilizacji światła nie skończyła się sukcesem.
Zawiodłem.
Bzdura. Ziarno podejrzliwości zostało zasiane.
Ciemność i światło podgrzeją teraz swoją zimną wojnę i przestaną zwracać uwagę na sojuszników, ogień i naturę.
Wtedy obie krainy staną się bezbronne.
Mam dosyć spisków światła. Załóżcie bazę strategiczną w miejscu zwanym przez ludzi San Campion.
Wersja polska na zlecenie Teletun Plus Studio Publishing. Dialogi Katarzyna Michalska. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż
JJAS Official.
Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Małgorzata Szymańska, Jarosław Domin, Jakub Mróz, Robert Tondera, Grzegorz Drojewski, Katarzyna Tatarak, Jacek Mikołajczak, Janusz Zadura i inni.